Cześć, witam Was w kolejnym odcinku y, Waszych powtórek. Widzę, że seria zaczyna Wam się powoli podobać, ponieważ coraz więcej powtóreczek dostaję od Was. Będzie to tego na parę odcinków. Standardowo Wam pokażę dwie powtórki na odcinek. Y, Tutaj Grzesia mieliśmy, za chwilkę zaczniemy, ale przypominam dla tych, którzy chcą zostawić swoje powtórki, wchodzimy do klanu P W P YouTube i tutaj zostawiamy swoją powtórkę z krótkim opisem, a ja ją pokażę na kanale. No dobra, dzisiaj będziemy mieli dwóch bohaterów. Ruski Kokos widzę znowu. Dziesiąte levele i trzy legendy, nigdy się nie poddawa. I Chester, grube Lolo, klan P W P, musisz to zobaczyć, jeden H P na wieży. Dobra, lecimy z pierwszą powtórką ruskiego Kokosa, zobaczymy, co on nam tym razem zafunduje. No i zobaczmy, co tam ruski Kokos ma. Bomb Towera, ma też barbarzyńców, ognistą kulę, Zapa, Freeza. Zobaczymy, jak to rozegra. Zaczyna od barbarzyńców. Jego przeciwnik jeszcze wyczekuje, wyczekuje. Troszeczkę straty na eliksirze będzie, ale idzie już mag. O, i pojawił się Sparki. Został zamrożony. Tutaj niestety Wizard rozwali ich. W trakcie jeszcze była ognista kula. Tutaj troszeczkę ruski Kokos sobie zapem pomógł. Ale już leci Ice Wizard i Sparki oraz Valkyria. Ja bym polecał troszeczkę inne rozwiązanie na rozegranie Sparkim. Tutaj się ruski broni, Kokos hordą minionów. Ładnie, ognistą kulą został rozbity, już nieładnie. <clears throat> Ja bym polecał deck do Sparkiego grać albo Royal Giantem, albo Giantem, jako osłona dla Sparkiego. I oczywiście później musi jeszcze być osłona dla Sparkiego. Tu Ruski idzie Hog Riderem. Barbarzyńcy kontra barbarzyńcy. Czy się przedrze? Przedarł się Hog Rider ładnie. Zapem ich tam zmylił. Ale dużo nie obił, ponieważ tutaj Wizard już wyczyścił. No i mamy Minera. Kolejną legendę u przeciwnika. Miner i Wizard, tu już horda zdjęła maga. No troszeczkę ruski teraz się wspomógł Freezem. I chyba zniszczy tą wieżę. No nie, zostało dwadzieścia cztery H P. Mało mu zabrakło.
No i leci Sparki. Tu już Bomb Towera szykuje. Ruski. Ognista kula. Troszeczkę, żeby tu zdjąć. <clears throat> No i jak to teraz się wybroni Ruski? Tutaj troszeczkę rozbił maga. Maga już rozbity. Jeszcze został Sparki i Ice Wizard. Już Bomb Tower ruskiemu padł. I ładnie hordą teraz, ładnie hordą się wybronił. Bardzo ładnie się Ruski wybronił hordą. No i znowu mamy Sparkiego. Tu kolega usilnie gra Sparkim. No niestety ten Sparki nie ma za dobrego wsparcia. Tu ładnie zamroził Freezem. No i Ruski wygrał swoją walkę. Bez szału, ale ładna walka. Bez szału. Ale pokonał przeciwnika z trzema legendami bodaj, tak? No więc widzicie, bez legend też sobie można poradzić. Dobra, zobaczmy powtórkę Chestera w tym odcinku. Jeden hapa na wieży. Zobaczymy, co to będzie. No i jedziemy. Co ma Chester? Princessę, Mini Pekkę, Fire Sprite, Kanona, Hoga, Hog Ridera. Zobaczymy. Dobra, tu już Giant leci. <clears throat> Tutaj Chester puścił Hog Ridera. Princessą trochę pobije i Fireball. O, bomb. Bomber. Ostatnio bardzo upierdliwa karta w grze. Nie lubię jej. O, i Giant został bez niczego i idzie na wieżę, ale tu mini Pekka troszeczkę bije. Jeszcze jeden strzał. <clears throat> Dobrze, poradziła sobie mini Pekka, ale jeszcze Wizard zdjęty. Dobrze, ładnie Chester się wybronił. Chester ma jeszcze Minera, czyli gra dwoma legendami. Zobaczymy, jak tym razem to rozegra. Nadal czekamy na jego ruch. Hog Rider. I ładnie Fire Ballem poleciał, rozbił hordę minionów. To było ładne. Ciekawe, czy domyślałeś się, że coś takiego <laughs> będzie. No tutaj bomber w środku. Troszeczkę zostali rozbici. Udało się. Chociaż troszeczkę wieża oberwała. I Miner. Tutaj się ładnie wybronił. Gobliny przeciwko princesie. Lepiej poczekać, aż princesa zacznie strzelać, chociaż jeden strzał da. Wtedy goblinów oddać. Wtedy trochę stracimy H P, ale nie stracimy jednostek, które atakują princesę.
Yay.
I druga princessa. I Giant od strony przeciwnika. Tutaj już jest trochę obijany i horda. Niestety ta horda sobie poradziła. Zostanie rozbita. Tak. Ten kanon troszeczkę za daleko w prawo. Giant go nie sięgnie. Szkoda. Tak mi się zdaje, że go nie sięgnie. Fire skryty. Tak, tak jak mówiłem, nie sięgnie go, szkoda. Mógłby na niego i wtedy druga wieżyczka by pomogła troszeczkę w ostrzale. No ale na razie Chester sobie radzi. I Hog Rider z prawej strony. Tutaj horda znowu w obronie. Giant z lewej strony. Co tam wymyśli teraz Chester? I jeszcze barbarzyńcy i Wizard. <clears throat> Dobrze, teraz kanona sięgnęło. Teraz zauważył kanona Giant. Troszeczkę został rozproszony, ładnie. I tu mamy jeden H P na wieży. Chester, ale fartownie wygrywa. Nie ma dogrywki. No to, to naprawdę. To się nazywa wielki fart. Gratuluję. jeden H P na wieży. Ładnie. No dobra. W tym odcinku dwie powtóreczki. Bardzo ładne. Tu jeszcze jest Dominik Master. Siema Paweł, też nagrywam na YouTube, również Clash Royale. Mój kanał nazywa się Filemonek. No więc y, poszukamy, zobaczymy. Wy jak chcecie, zobaczcie kolegę. Dobra, to tyle na ten odcinek. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia w następnym.